Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj na zakończenie stażu. Przed nami teraz zaraz integracja i zaczynamy.
Gdzieś tam zaskoczyło mnie to, co robiłam i też to, jak wyglądał tak naprawdę ten dział, w jaki sposób był skonstruowany.
Staż bardzo mi się podobał. Wydaje mi się, że rozwinął mnie jako osobę i przede wszystkim moje kompetencje w zawodzie.
Poleciłbym staż w Lidlu szczególnie osobom, które są bez doświadczenia, zaraz po studiach, ponieważ jest to fajna przygoda, możemy nauczyć się tego, jak funkcjonuje duża międzynarodowa firma od kuchni, nabyć doświadczenia, no i dzięki temu osiągnąć, myślę, duży sukces w przyszłości.
Zdecydowanie polecam staż każdemu. Tutaj każdy traktuje cię poważnie.
Dzisiaj spotkaliśmy się z naszymi stażystami po raz ostatni w ramach programu stażowego. Część z nich zostanie naszymi pracownikami i będziemy mieli z nimi kontakt na co dzień. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to jest być stażystą w Lidlu, zapraszamy za rok.
Spotkaliśmy tutaj dzisiaj na zakończenie stażu. Ble, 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 ble.
No za pierwszym razem jest zawsze najlepiej, no.
Jeszcze raz samo powiedzieć wszystko?